Oto Adaś, który idzie samotnie korytarzem. Nikt nie lubi Adasia ze względu na to, że ma słaby sprzęt komputerowy. O nie, to Adaś! A masz, Adasiu, nie lubię cię, nikt cię tu nie lubi!
Nikt mnie nie lubi. Wysadzę to wszystko w powietrze.
Adasiu, Adasiu!
Życie jest do dupy, spalę tę budę.
Ale Adasiu, mikrofalówka!
Jaka mikrofalówka?
Mikrofalówka gamingowa UZET promax alt-F4.
Mikrofalówka gamingowa UZET promax alt-F4?
Poznaj UZET promax alt-F4, mikrofalówkę, która łączy gaming z wygodą, z wbudowanym chłodzeniem wodnym, wyrzutnią napoi i awaryjnym ekranem 4K, zapewni Ci nieprzerwaną zabawę bez konieczności opuszczania stanowiska, szybkie podgrzewanie, zaparzanie zupek chińskich i system operacyjny do awaryjnego grania. Wszystko, czego potrzebujesz w jednym urządzeniu.
Gdyby tylko coś takiego istniało.
Adasiu, istnieje!
Jak to?
Adasiu, wyjrzyj przez okno!
Wow.
I od czasu, gdy Adaś kupił mikrofalówkę gamingową UZET promax alt-F4, Adaś został największym giga Adasiem spośród wszystkich Adasiów.